Zepsute chłodziwo spowalnia produkcję i generuje niepotrzebne koszty? W tej analizie przyjrzymy się temu powszechnemu problemowi i, co ważniejsze, przedstawimy skuteczne rozwiązanie, które przywraca maszynom pełną wydajność. Dobrze, przejdźmy przez to krok po kroku. Najpierw zdiagnozujemy problem zepsutego chłodziwa i zobaczymy, jakie są jego kosztowne konsekwencje. Następnie oczywiście zaprezentujemy rozwiązanie CIMCLEAN 50FF, pokażemy, jak go stosować, a na koniec wyjaśnimy, dlaczego wybór odpowiedniego partnera, takiego jak Egrando.pl, ma tutaj kluczowe znaczenie. No dobrze, zacznijmy od czegoś, co wielu z nas w branży obróbki metali zna aż za dobrze.
Ten charakterystyczny, bardzo nieprzyjemny zapach to coś więcej niż tylko niedogodność. To wręcz czerwona flaga, wyraźny sygnał, że w układzie chłodziwa maszyny dzieje się coś niedobrego.
No właśnie, skąd to się bierze? Spójrzmy na winowajców. Mieszanina wody, oleju i ciepła to niestety idealne środowisko do rozwoju bakterii i grzybów. To z kolei prowadzi do powstawania biofilmu, zanieczyszczenia olejami obcymi i gromadzenia się osadów mineralnych. Krótko mówiąc, cała ta mieszanka powoli niszczy chłodziwo. W porządku, mamy problem. Ale jakie są jego realne finansowe skutki? Zobaczmy, jak to wszystko przekłada się na konkretne konsekwencje dla biznesu. I te konsekwencje, no cóż, są naprawdę poważne. Aktywność bakteryjna obniża pH chłodziwa, co prowadzi wprost do korozji. Biofilm z kolei działa jak izolator, utrudnia wymianę ciepła. Do tego dochodzi gorsze smarowanie i, co równie ważne, nieprzyjemne, a czasem nawet niebezpieczne warunki pracy dla operatorów. A najgorsze jest to, jak szybko to wszystko się dzieje. Mówimy tu o zaledwie 8, może 12 tygodniach, po których jakość chłodziwa leci na łeb na szyję. To bezpośrednio uderza we wskaźnik OOE, czyli całkowitą efektywność sprzętu, a co za tym idzie, w rentowność całej produkcji. Skoro znamy problem i jego bolesne skutki, czas na rozwiązanie. I tutaj na scenę wkracza produkt zaprojektowany specjalnie do walki z tymi problemami. Czym więc jest CIMCLEAN 50FF? Mówiąc najprościej, to wysoce wydajny wodorozcieńczalny środek czyszczący. Jego zadanie jest proste, ale kluczowe. Ma dokładnie umyć układ chłodziwa, rozpuszczając i usuwając wszystkie te zanieczyszczenia, o których przed chwilą mówiliśmy. Przyjrzyjmy się bliżej, co go wyróżnia. Po pierwsze, skutecznie czyści i odkaża. Co ważne, jednocześnie chroni maszyny przed korozją podczas samego procesu mycia. Jest też wolny od donorów formaldehydu, czyli substancji, które z czasem mogłyby uwalniać szkodliwe opary, co znacząco poprawia bezpieczeństwo pracy. No i na koniec jest niepalny i kompatybilny z większością dostępnych na rynku chłodziw.
Teoria wygląda obiecująco, prawda? Ale jak to wygląda w praktyce? Jak się z tego korzysta?
I tutaj mamy naprawdę świetną elastyczność. Są dwie drogi do wyboru. Pierwsza to czyszczenie offline, robimy to podczas planowanej wymiany płynu. Druga, niezwykle ciekawa opcja to czyszczenie online, które odbywa się w trakcie produkcji, pozwalając całkowicie wyeliminować przestoje.
Zobaczmy, jak to wygląda w liczbach. Mamy tu prosty podział. Przy czyszczeniu offline stosujemy stężenie od 2 do 3% przez 1 do 4 godzin. Z kolei metoda online wymaga niższego stężenia, zaledwie 1%, ale za to działa w tle podczas 8 lub 12-godzinnego cyklu produkcyjnego.
No dobrze, ale co to daje w praktyce? Jakie są z tego korzyści? Ano na przykład wzrost żywotności chłodziwa nawet o 25%. To tak, jakby odzyskać 1/4 całego budżetu przeznaczonego na płyny obróbcze.
A to nie wszystko. Czyste chłodziwo i brak ściernych osadów to także mniejsze zużycie narzędzi. A to oznacza redukcję kosztów z tym związanych nawet o 10%.
A teraz coś, co z pewnością zainteresuje każdego menedżera produkcji. Czas. Pomyślmy o tym. Metoda online to oszczędność do 8 godzin przestoju na każdą wymianę. Tyle czasu normalnie potrzeba na osobny cykl czyszczenia. Tutaj ten czas po prostu znika.
Mamy więc świetny produkt, ale równie ważne jest to, skąd go weźmiemy. I to prowadzi nas do ostatniego, ale absolutnie kluczowego punktu.
Bo widzicie, Egrando.pl to nie jest zwykły sklep, to partner w procesie. Co to oznacza w praktyce? Po pierwsze, gwarancja oryginalnego, świeżego produktu z kontrolowanego magazynu. Po drugie, profesjonalne doradztwo. Po trzecie, elastyczność, na przykład możliwość zamówienia małej półlitrowej butelki na testy. To wszystko buduje zaufanie i pewność, że inwestycja się opłaci.
Podsumowując, całą tą filozofię można zamknąć w jednym mocnym zdaniu. Umyj układ, nie produkcję. Chodzi o to, by dbać o system, aby chronić to, co najważniejsze, płynność i wydajność samej produkcji.
To wszystko prowadzi nas do jednego fundamentalnego pytania, które warto sobie zadać, patrząc na własne procesy. Czy obecne procedury utrzymania ruchu naprawdę pozwalają osiągnąć maksimum wydajności i niezawodności?